Hej, w kolejnym odcinku. W tym odcinku w końcu spędziły się wszystkie robuxy i już daję. Pierwsza osoba, która wygrała, to Among Us Man. Właśnie mu daję. Bo tam też się zweryfikowały te robuxy i w końcu można dać. Sorry, że to trudno trwa, że tak długo to trwało, ale po prostu Roblox jest bugowany. Czasami i to wina Robloxa. A on nie jest na grupie, Filip Pogromca miał wbić na grupę, dobra. Kolejna osoba. Dobra, to on, myślę. Kolejna osoba to Superman. Już mu daję. Bo ten, kto nie był na grupie, ten to nie dostał. Orzechu Komentus nie napisał swojego nika i nie mamy jak mu dać. Bo miał dać. I przez to nie dostał robuxów. Później Alan 5KH. On też nie bił na grupę, no nie moja wina. Dobra, kolejna osoba. Matix 28. I już ostatnie dwie osoby. Ostatnia osoba to PWPK. Fun fact, to była osoba, która była na streamie gdzieś, kiedy miałem 50 subów specjal. Jest, myślałem, że już go nie ma. Dobra, i daję po 100. Każdemu zwycięstwowi, który jest na grupie i napisał swój nick. I jeszcze możemy zrobić dodatkowe losowanie dla tych, co nie wygrali. Ostatnie trzy losowania dodatkowe. I to są zasady jak wcześniej, jak wygracie, to napiszcie swój nick w komentarzach i wbicie na grupę. A są ci sami? A to są ci sami, okej.
Mr. Benek. I ostatnia osoba, która wygra, to Tomek. Nawet chyba wiem, jaki on ma nick, to bym mógł go od razu dodać. I na pewno jest na grupie. O. Jest na grupie. Jeszcze Windy Tomek Sas nazywa. Ja ci napiszę. W ogóle też myślę, że ma Sas w niku. Nawet jest adminem tu. Mr. Benek. Albo nie jest na grupie, albo nick.
To jeszcze raz.
No to jeszcze raz. Zobaczymy, kto tak naprawdę jako ostatni wygra. Są proste zasady. Kto wygra? Luki, Pro, ty. Ja chcę wziąć udział. Czemu nikt tak nie robi?
Co za...
Może tutaj.
A on napisał, że jest
On napisał, że jest na grupie, a go nie ma jednak wtedy. Może jeszcze raz go wkleję. To ten Amelia Play, jestem pewny, że on tak, to jest jego skin. Tylko on chyba wyszedł z grupy, mi się wydaje.
Pozdro.
Nie, po prostu link. Czyli nie link, nick.
Jeszcze raz.
No, jeszcze raz musimy.
Wiktor. Było na górze. No nie wiem, jaki ten nick, no. Może po prostu Wiktor będzie. O, jest! Rio AG. W końcu ktoś. Jest jeszcze na grupie. Dobra. Większość osób wygrało przez to. Mieli jeszcze większe szanse. Inni. Przez to, że inni nie wbijali. Dobra, już to wszystko. W ogóle dalej dzięki za 1000, bo wiem, że to już trochę dawno było, ale dalej dzięki. Dobra, ja już kończę odcinek. Pa, do następnego streama, pa.